Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Zły Konferansjer. Tak jak widzicie, ta niedziela nie zaczęła się zbyt kolorowo, a właściwie to zaczęła się od wielkiej ulewy. Po dojechaniu na miejsce na szczęście okazało się, że jest już dużo, dużo lepiej, a w dniu dzisiejszym szybciutka relacja z Pucharu Polski Strongman Federacji TYBERIAN Team w miejscowości Brzoza koło Bydgoszczy. Skład sędziowski tych zawodów to niewątpliwie wielcy specjaliści tej dyscypliny sportu. Arbiter główny Marcin Wawrzynowski, TYBERIAN Team oraz legenda, jeżeli chodzi o strongmana w Polsce, Ireneusz Grizzly Kuraś. Współprowadzili ze mną tą imprezę, miejąc też czujne oko nad przebiegiem wszystkich konkurencji, Jarosław Dymek i Tyberiusz Kowalczyk.
Słuchajcie, jeżeli zauważyliście, specjalnie podszedłem tutaj do Jarka, bo Mariusz waży sto osiemdziesiąt kilo i on ma tutaj chrapkę wygrać tą konkurencję, ale to wszystko dzięki wam, jeżeli mu pomożecie i zrobicie wielki hałas!
Publiczność, jesteście? No to głośno, głośno. Mariusz Pachut! Pierwsza konkurencja.
A pierwsza konkurencja w tych konkretnych zawodach polegała na przeciągnięciu auto lawety z samochodem, czyli łączna waga całości to około cztery i pół do pięciu ton. No było co robić w tej pierwszej konkurencji, chłopaki mieli czym się dobrze rozgrzać.
Pierwszy, ewidentnie. Pierwszy ewidentnie.
Irku, powiedz to.
No, piękny wynik, siedemnaście dwanaście, czyli dwie sekundy lepszy od pozostałych.
Zawodnicy. Mariusz Pachut, ważący sto pięćdziesiąt pięć kilogramów, mieszkaniec miejscowości Wilczkowice koło Wrocławia. Dobrze wszystkim znany Tomasz Lademan, reprezentant Władysławowa, stutrzydziestokilogramowy weteran. Marcin Schabowski, reprezentujący Gdańsk, stutrzydziestokilogramowy zawodnik, również dobrze znany i kojarzony oczywiście przez nazwisko z Krzyśkiem Schabowskim, który również był na tych zawodach. Oskar Rocławski to z kolei reprezentant Bydgoszczy, wracający po no, troszeczkę dłuższej przerwie, ale już drugi sezon z nami w tych zawodach wypadł moim zdaniem naprawdę świetnie. Stawkę zamykał, czy też otwierał Marek Wrzeszcz, czyli pasjonat strongman, sto piętnaście kilogramów wagi. Jeden z najlżejszych zawodników, który radził sobie wyśmienicie, natomiast w pewnych momentach musiał sobie radzić też Z czymś więcej, ale o tym później. A w tym momencie konkurencja numer dwa, która polegała na załadunku czterech około stukilogramowych worków na podest z dobiegiem, uwaga, prawie piętnaście metrów.
Idąc, przenosimy ciężar z nogi na nogę, czyli każda z jego kostek przez chwilę będzie musiała przenosić prawie czterysta kilogramów.
Sam jak sobie to zobrazuję, to tak jak i Jarek też często nie dowierzam. Spacer farmera, klasyka, jeśli chodzi o tą dyscyplinę sportu. No bo przecież od przenoszenia tych ciężkich walizek chyba każdy strongman zaczynał. Jestem zresztą ciekawy, niektórych będę musiał się o to zapytać, czy to była pierwsza konkurencja, której próbowali. W tej konkretnie formie, w tym konkretnym dniu i na tych konkretnych zawodach polegało to na tym, aby z tym ciężarem, a każda walizka ważyła sto trzydzieści kilogramów, przejść jak najdalej. Zdradzę tylko, że najlepszy wynik to było troszkę ponad sześćdziesiąt metrów, a więc naprawdę solidny rezultat, bardzo oczywiście zachowawczy. A to dlatego, że zwycięzca tej konkurencji, mimo iż pewnie mógłby przejść z tymi walizkami dalej, kontrolując wyniki swoich rywali, po prostu zrobił dokładnie tyle, ile było mu potrzeba. To oczywiście tylko pokazuje nam, że ci chłopacy tak naprawdę łamią tak zwane stereotypy, bo przecież każdy z nich przed daną konkurencją musi bardzo mocno pokalkulować i pokombinować, żeby przez długość całych zawodów tak rozłożyć swoje siły, żeby nie wypstrykać się za szybko, a jednak kontrolować wyniki rywali.
Zadowolony? Oskar, zadowolony z wyniku?
Zobaczymy, jak reszta. Wtedy będzie można mówić o jakimś zadowoleniu. A nie było źle.
Nagrodźcie, nagrodźcie brawkami. Ja specjalnie z tym mikrofonem podszedłem, żebyście usłyszeli, ile wysiłku kosztuje to zawodnika. Mimo że nam się wydaje, przyznajcie, drodzy Państwo, że wygląda tak ładnie, z gracją, przecież przejedzie się jak z zakupami z Biedronki. No ale każda taka siateczka tym razem ważyła, uwaga, sto trzydzieści kilo.
A tak właśnie prezentowała się nagroda w konkurencji dla publiczności. A dodać trzeba, że fundatorem nagrody był wyłączny sponsor tego wydarzenia, Damian Zajdlewicz i jego żona Sara, autokomis Nowe Smolno dziewięć A. Stoper Irka Kurasia w tym momencie pokazuje rewelacyjny wynik Mariusza Pachuta. Było to siedem sekund z ciężarem na plecach około trzysta sześćdziesiąt kilogramów. No a w tym momencie z kolei zobaczycie, co dzieje się, kiedy zawodnik przez chwileczkę hmm, zapomni oddychać.
Moi drodzy, rozepnijcie pas, pomóżcie zawodnikowi.
Chodź, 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 chodź. Dobra, rozepnij, odcięło cię trochę, nie? Odcięło cię, jest okej? Mhm. Na przeponę. Dobra.
Jest wszystko
Jest.
Ja oczywiście troszeczkę parafrazuję, Marek to jednak doświadczony zawodnik, no tym razem jednak coś tam, mówiąc bardzo potocznie, nie pykło, gdzieś tam ten tlen, a właściwie jego brak sprawił, że przez chwileczkę zawodnik odpłynął. Na szczęście bardzo szybko wrócił do nas i kontynuował te zmagania. W tej konkurencji na to, aby wygrać tą konkurencję, miał wielką chrapkę oglądany w tym momencie Tomasz Lademan. I z tego co pamiętam, bo dzisiaj zapisków sędziemu nie zabrałem, było bardzo, bardzo, bardzo blisko, ale, ale o kilka sekund troszeczkę gorzej. No właśnie tutaj widzicie. Walczący z ciężarem Marko Wrzeszcz, walczący również i w tej konkurencji z delikatnym niedotlenieniem, a to już ostatnia konkurencja, konkurencja finałowa. Zawodnicy określili, że realny ciężar, jaki czuli gdzieś tam w łapkach, to było około trzysta kilogramów. No i rzeczywiście było widać, że wgniata ich te ciężary w ziemię, bo mimo iż, zwróćcie uwagę, auto przecież do zbyt dużych nie należy, to jednak ustawione było przodem do zawodnika, czyli całość ciężaru silnika plus no, większa część ciężaru samego auta musiała być przez zawodnika przytrzymana. Uchwyt Herkulesa. Tak nazywa się ta konkurencja i trzeba rzeczywiście mieć uchwyt jak mityczny Herkules, żeby wytrzymać z tym ciężarem, który nie tylko, tak jak powiedziałem, wbija w ziemię, ale też i, no i wiedzą o tym sami zawodnicy, rozpala dłonie zawodników do czerwoności. Porównywalnie jest to coś takiego w uczuciu, jakby chwyciło się rozgrzane węgielki z grilla i starało się je zdusić, wytrzymując oczywiście ból w dłoniach. Po tej konkurencji daliśmy składowi sędziowskiemu dosłownie troszkę czasu na to, żeby sobie podliczył punktację, natomiast bardzo szybciutko pomoc techniczna obróciła auto, no i już za chwileczkę zadaniem naszej publiczności było przytrzymać również ten samochód w taki sam sposób, jak przed chwileczką robili to zawodnicy, ale dla nich to auto było już oczywiście odpowiednio lżejsze, no i podnoszone też z wyższego pułapu, tak żeby no nie chodziło o to nam, żeby sprawdzać, jak silne mają plecy, czy będą w stanie z tym wstać, tylko czy będą w stanie sobie z tym poradzić. No a w tym momencie Krzysio, zawodnik programu Siłacze, czyli Krzysztof Schabowski, który był ze swoim podopiecznym. Jestem bardzo ciekawy, jak to się zaczęło, jeżeli chodzi o Marcina i o jego przygodę ze strongmanem, no bo kiedy ma się wujka siłacza z programu w telewizji, no to łatwo sobie wyobrazić, że pewnie ta inspiracja była, ale jak wyglądał ich pierwszy wspólny trening, muszę ich chłopaków kiedyś o to, o to zapytać. I tutaj sobie pozwolę zauważyć, że Marcin mimo Pewnych jakichś tam oczywiście słabych stron, bo każdy zawodnik ma takie słabe strony, takie nawet miał i oczywiście nasz dominator Mariusz Pudzianowski. Jest już zawodnikiem bardzo, bardzo równym, coraz bardziej doświadczonym, no i takim, na którego, tak jak i na właśnie oglądanego w tej chwili Tomka Lademana, bardzo fajnie się patrzy. Chłopaki łapią też świetny kontakt z publicznością, co jest bardzo ważne, bo ja za każdym razem będę powtarzał, że ten sport to jednak show i sport zarazem i trzeba to umieć i zrozumieć, i to wszystko jakoś tak fajnie zrównoważyć i połączyć. Oglądany w tej konkurencji właśnie Tomek wykręcił drugi albo trzeci czas, co było przez niego no bardzo zamierzone, bo dokładnie o to mu chodziło, aby utrzymać swoją już bardzo pewną lokatę. A w tym momencie zwycięzca z konkurencji dla publiczności, który otrzymuje swoje kluczyki do samochodu, którym zresztą odjechał zaraz po zawodach. Natomiast ten cykl pucharu wygrał Tomasz Lademan, drugi był Marcin Schabowski, a trzeci Mariusz Pachut. Posłuchajmy organizatora.
Ze mną udało się dopaść po zawodach Tyberiusz Kowalczyk.
Witam serdecznie złego konferencjera.
Słuchaj, tym razem to ty będziesz gościem na kanale, chociaż wasz kanał też coraz bardziej się, można powiedzieć, bujnął się. To, to, to coś tych wyświetleń tam przy, przybywa, prawda? Bo, bo obserwuję.
Coś tam przy... Coś tam przybywa, wiadomo, no jesteśmy osobami znanymi, tak jak i ty. Robimy dobrą robotę, oglądam wszystkie twoje relacje, są niesamowite. Nie chcę ci słodzić, bo żeby nie było za słodko, no ale robisz naprawdę zajebistą robotę. Naprawdę ludziom się to podoba, jest dobry odbiór, więc oby tak dalej.
Fajnie, dziękuję. Słuchaj, dzisiaj jesteśmy po imprezie, która w pewnym momencie była troszeczkę pod znakiem zapytania, bo pogoda znowu by pokrzyżowała plany. Ja tak jak ja tutaj jechałem i wyjeżdżałem z Gniezna, zobaczyłem pogodę, pomyślałem sobie, no kurczę, te Tyberiusza imprezy naznaczone są deszczem jakoś.
Było strasznie, powiem tak, porwało dwa namioty, jeden namiot zawodniczy, dzięki Bogu, był Mariusz Pachut, który złapał się góry <laughs> i nie odleciał. sto sześćdziesięciokilowy odważnik Mariusz przytrzymał ten namiot. Było niebezpiecznie, bo widziałeś, wiało deszczem i tak dalej, ale udało się, wyszło słońce, jest pięknie, więc oby tak dalej.
Wszystko się udało zrealizować, tak? No nie było żadnych, żadnych takich sytuacji, które byłyby nieprzewidziane i nieopanowane, bo właściwie udała się impreza. Ludzi było naprawdę masakrycznie dużo. Ja przyznam szczerze, że w pewnym momencie troszeczkę się obawiałem. Właśnie z uwagi na tą pogodę. Jeszcze chwilę wcześniej, dosłownie na pięć minut przed rozpoczęciem, goniliśmy się z namiotami, a tu się okazało, że frekwencja idealnie.
Dopisało, no tak jak mówię, ludzie lubią strongmana, lubią nas oglądać, tak jak widziałeś, no są tu postaci takie jak Irek Kuraś, Jarek Dymek, czyżby ty chociaż, każdy chce nas przyjść, zobaczyć, e, znając nas z tamtych lat, więc robimy dobrą robotę, widziałeś, ludzie się bawią, e, Kurde, no nie wiem co nawet powiedzieć, no naprawdę jest super odbiór i aż się chce, tak? Aż się chce dalej działać.
Dzisiaj jeszcze pierwszy raz w historii no, tej dyscypliny sportu nagrodą dla publiczności był samochód. To chyba też dosyć wyjątkowa sytuacja.
Coś, nies- coś niesamowitego, słuchaj, no to e, sam kiedyś marzyłem o tym, żeby taką nagrodę fundować. Trafił się tutaj sponsor e, Nowe Smolno dziewięć A, tak jest, Autokomis, którego bardzo po, pozdrawiamy. E, Dał samochód, może nie był to nowy samochód, bo to niektórzy myśleli, że będzie nowy samochód, ale była fajna fura, e, szczęśliwiec wróci, z małym przebiegiem wróci na kołach, więc będzie miał naprawdę co wspominać tutaj w Brzozie.
Zresztą ja widziałem tego, który zwyciężył. On przede wszystkim, trzeba też przyznać, wykręcił całkiem niezły wynik, bo przecież jeszcze Krzysiek Schabowski później podszedł, mówi, dobra, też spróbuję, może dla syna się uda. Podszedł jeden z zawodników młodszej gwardii, niedawno jeszcze strongman, też nie wykręcił tego czasu, także tutaj trzeba przyznać, że zasłużenie.
Powiem tak, że wiem o tym, że auto było lżejsze niż zawodnicy, bo wiadomo, był zamieniony przód na tył, to była duża różnica wagi, ale chłopak ma duży potencjał w swoich dłoniach, co udowodnił. Powiem ci, nie jeden z zawodników pewnie by miał problem trzymać, bo zawodnicy wolą nasi trzymać dużo większy ciężar, a z mniejszym ciężarem mogliby mieć tutaj problem.
No tu chodzi o tą wytrzymałość, która w pewnym momencie, jeżeli chodzi też o objętość mięśni, no to tak gdzieś tam troszkę nie współgra, wiemy o czym mówimy. Powiedz mi, jakie plany na najbliższy czas?
Kolejna impreza prawdopodobnie, z tego co pamiętam, jest Konin, Skoki, więc tych imprez naprawdę mamy, tak jak powiedzieliśmy, jest to cykl dziesięciu imprez, na przyszły rok mamy zaplanowanych ponad dwadzieścia, więc rozwijamy się co roku. No ale to też dzięki wam i, i takim ludziom jak ty, Tomek, no bo to jesteśmy pasjonatami tego sportu, ludzie, którzy oglądają te kanały, którzy oglądają te wywiady, lajkują, subskrybują, co polecam subskrybować Zły Konferansjer, żebyście się tutaj nie obijali, tylko naciśnijcie na ten dzwoneczek, dobrze mówię? Więc y, cały czas idzie to do przodu. Moim marzeniem jest to tak, żeby to wróciło naprawdę tak jak kiedyś. Wiadomo, że jest to ciężko, jak nie ma telewizji, nie ma dużego sponsora. Z Marcinem tutaj naprawdę przykładamy się z całego serducha, tak? Rozmawiamy z dużymi firmami, nie będę mówił jakimi, nie chcę nic zdradzać. Jest rozmowa z telewizją. Ten rok żeśmy powiedzieli, że zobaczymy co będzie, tak? Zobaczymy co będzie. Mamy feedback naprawdę znakomity, jeżeli chodzi o burmistrzów, gdzie robimy imprezy, zapraszają nas po raz kolejny. Sam widziałeś, co tutaj było. Naprawdę ludzi było sporo, jak się zaangażował wójt wspaniale też w tą zabawę. Więc tak jak mówię, no naprawdę robimy dobrą robotę i chciałem, żeby ten poziom był cały czas podtrzymany, a my chcemy zrobić jeszcze top wyżej, tak? Tak jak mówię, na razie jest dziesięć imprez, jedenasty jest finał Rancho Gościszów u pana Dawida Szelechowicza na Dolnym Śląsku, koło Bolesławca. Tam będzie mega impreza, to będzie dwudniowa impreza po raz pierwszy. Chcę zaprosić, ja już tobie to powiem, chcę zaprosić wszystkich byłych strongmanów, żeby tam przyjechali, żebyśmy się spotkali, żebyśmy byli jedną znowuż wielką rodziną, bo wiadomo, są podziały w strongmanie. Nie chcę tego. Chciałbym, żeby wszyscy nasi zawodnicy razem się spotkali, przybili piątkę, bo wiemy, że ten czas ucieka, jesteśmy coraz starsi. Na co nam zostało? Nie wolno się kłócić, trzeba być razem, bo Widzieliśmy po Tomku Lechu. Dzisiaj był, jutro go nie ma, więc to są smutne rzeczy, więc z tego życia trzeba ko- korzystać i trzeba się bawić.
A rzeczywiście trzeba przyznać, że w pewnym momencie no, cała Polska w różnych miejscach była takimi miejscami właśnie zjazdów wszystkich zawodników i każdy tam znalazł troszeczkę czasu na to, żeby wymienić sobie jakieś żarty, powspominać, troszkę też pogadać. Wtedy jeszcze tak może powspominać nie było o czym, natomiast każdy przeżywał to, co się działo tydzień, dwa tygodnie temu. Chodzi mi o zawody, o wyniki, bo ja pamiętam, jak wy wtedy bardzo mocno żyliście każdą konkurencją, każdymi poszczególnymi zawodami i tego, co kto tam jak zrobił. To rozmowa była właściwie monotematyczna tylko na ten temat.
Tylko na ten temat. No dzisiaj tak jak spotkałem Krzyśka Schabowskiego po tylu latach, naprawdę, aż mówię, aż mnie zatkało. Mówię, Krzysiu, tyle co my żeśmy razem przeżyli. Zresztą ty też w tym uczestniczyłeś. Moglibyśmy poopowiadać, ale to może kiedyś indziej.
To chyba bardziej na jakiś podcast wieczorny by się nadawało.
<laughs> Tak by było, naprawdę wiesz, i to, tych historii było tutaj w naszym świecie, więc jak może skomentują, będzie ponad pięćdziesiąt komentarzy, co? Zróbmy tak, będzie pięćdziesiąt komentarzy, ja wierzę w to, że będzie. Opowiemy jakąś pikantną historię, co Tomek? Zrobimy to?
Dobra, ja mam takich kilka w zanadrzu. Jedna konkretnie dotyczy tego faceta, ale no nie wiem. Nie wiem, czy by nas nie zbanowali, wiesz? Bo to były troszkę wariackie czasy, też trzeba przyznać. My byliśmy bardzo młodziutcy wtedy, nie?
Byliśmy młodzi, głupi, ale to mamy co opowiadać, więc naprawdę historii było wiele, tak? Tak jak mówimy, no, no fajnie się spotkać, mamy co opowiadać, no jesteśmy dobrymi ludźmi. Ci, co nas nie znają, a poznają, mają o nas dobre zdanie. Niektórzy za plecami szemrają nam, ale my się tymi ludźmi nie przejmujemy. Robimy swoją, a wiemy, że robimy dobrą robotę.
Tak jak kiedyś powiedział Leroy, pieski ujadają, karawana jedzie dalej.
Dokładnie tak, Tomku. My wiemy, co mamy robić i co, co sobą reprezentujemy.
Czego mogę tobie życzyć, powiedz, w tym momencie? Bo my się będziemy widzieć jeszcze nie raz i pewnie nie raz jeszcze sobie tutaj pogderamy, po, sobie poknujemy pewnego rodzaju plany też i pozdradzamy te plany wasze. Ale czego mogę życzyć na tą chwilę?
Tomku, wiesz co? Co ja bym najbardziej chciał, to zdrowia, tak? No nie tylko dla mnie, dla ciebie, dla wszystkich, dla wszystkich widzów, słuchajcie, bo zdrowie jest najważniejsze, jest bardzo kruche i ulotne, więc my fantazję mamy, mamy duszę do działania, wspaniały kanał tutaj Tomka, rozwija się, mam nadzieję, że to naprawdę po tym sezonie będzie to top, jeżeli chodzi o kanały, bo tu jest potencjał naprawdę, Zły Konferansjer robi bardzo dobrą robotę, więc lajkujcie go. Tomek, no tylko zdrówka i mamy wszystko, nic nam więcej nie trzeba, jesteśmy szczęśliwi.
Bardzo dziękuję, że mogłem być dzisiaj z wami i dzięki za te kilka fajnych słów. Ja mam nadzieję, że też się zdeklarujesz jeszcze na taką właśnie rozmowę, gdzie kiedyś sobie usiądziemy, jak będzie już więcej czasu na to.
Na dłużej, na dłużej, dokładnie, ale to jak powiedziałem, pięćdziesiąt komentarzy, bo będę zaglądał.
Tak. Okej. No to Czekamy.
Czekamy i pozdrawiamy Was gorąco. Trzymajcie się, hej.
Dziękuję. Dzięki. Fajnie.
No i to by było właściwie na tyle. Powrót do domu miałem, tak jak widzicie, już dużo bardziej spokojniejszy. No i muszę przyznać, że była to naprawdę świetnie zorganizowana impreza z wszystkimi tymi elementami, które potrzebne są, żeby taką imprezę właśnie świetnie zorganizować, ale zresztą nie ma się co dziwić, bo Tybek to już profesjonalista i on dokładnie wie, co trzeba zrobić, żeby ludziom się to podobało. A że się podobało, to było widać i czuć. Ja dziękuję za to, że jesteście ze mną. Do usłyszenia. Cześć.